Słuchajcie, czy my na tej ziemi jesteśmy w stanie otrzymać taki pokój? Być tak radośni, tak całkowicie, że nigdy już nie będzie tego, będzie, tak będziemy radośni, że już wszystko będzie okej, że tak powiem. Czy jest to możliwe? No w sumie mamy teraz co? Wspominamy w niebowstąpienie pańskie. To jest bardzo ciekawe, co ojciec Pio nam na ten temat dzisiaj powie, bo to wcale tak nie jest, że my tutaj będziemy zawsze szczęśliwi na tej ziemi. Ale jest bardzo ciekawe, dzisiaj o tym sobie porozmawiamy. Sama Maria. Ojciec Pio coś takiego właśnie mówi, że żeby otrzymać taką radość w życiu, potrzebny jest pokój. Potrzebny jest pokój, potrzebny jest taki pokój Ducha Świętego, jaki możemy otrzymać, prosić Boga o ten pokój. Ale co jest ważne, ojciec Pio dalej nam mówi coś niezwykłego, że tutaj na tej ziemi de facto ciężko będzie nam otrzymać całkowitą radość, całkowity pokój. To jest niemożliwe po prostu. Ta ziemia, te miejsce, gdzie tutaj jesteśmy, to życie jest takim zmaganiem naszym. Musimy to sobie, taka powiem, zaakceptować. Trzeba sobie to powiedzieć, tu jesteśmy w zmaganiu. Tu jesteśmy po to, aby walczyć. Tu jesteśmy w zmaganiu. I czemu tak Pan Bóg nam robi? Czemu? Bo, bo chce, żebyśmy byli zdobywcami. Tak mówi święty Alfons Liguori właśnie. Że daje nam te różne problemy, trudności, żebyśmy byli zdobywcami. I to jest ciekawe, co on mówi ojciec Pio. Trzeba jednak zauważyć, że jak w stanie pielgrzymowania dusza nigdy nie zdoła osiągnąć doskonałej radości, tak też doskonało nigdy nie może być jej pokój. I to jest ciekawe. My tu jesteśmy w ziemi, walczymy, pielgrzymujemy do Boga. Nigdy tu nie osiągniemy doskonałej radości. To jest bzdura i to trzeba sobie zaakceptować. Z tego też rodzi się, że tak powiem, taka no, roztropna, taka rozumna postawa. Że tutaj żyjemy na tej ziemi, to nie znaczy, że będziemy mieli zawsze, e, osiągniemy jakąś doskonałą radość. Że będzie tak wspaniale, że się nic nie będzie działo. Że już będę tak skakał z radości, że nie wiadomo co. Nie, to nie jest rzeczywiste. Po grzechu pierworodnym to jest niemożliwe. Możemy otrzymać radość, możemy otrzymać pokój, ale prawdziwy pokój będzie w niebie. Tam dopiero, tam jeżeli zdobędziemy niebo, jeżeli będziemy walczyć gorliwie, ciężko. Często to wymaga zaparcia się siebie. To trzeba sobie tak powiedzieć jasno. Trzeba zapierać się siebie. Bo tutaj nie jest możliwe osiągnięcie pokoju doskonałego, ojciec Pio nam mówi. Nie jest to możliwe. Przeciwności, udręki, nieszczęścia trapiące dusze są tak liczne, że w niektórych chwilach życia doprowadzają do takiego stanu, że nieznośne staje się samo życie. Zagraża jej wtedy niebezpieczeństwo całkowitej ruiny. A widzisz, ciężko, możemy naprawdę czasem się tak załamać nawet. Co to jest? Czemu ja nie mam tak wspaniałego życia? Czemu to się tak nie jest? Czemu ja... Nigdy tutaj nie będzie doskonałego życia. Nigdy tu nie stworzymy raju, jakiejś utopii. Ten, ta ziemia zawsze będzie padołem łez.
Ale bardzo ważne. Bo inaczej przychodzą, ile razy już przychodzili jacyś utopiści na świecie, którzy wymawiali, czy to komunizm, czy rewolucja francuska, stworzymy, wymordujemy wszystko, ograbimy wszystko, będzie wspaniale. Nie będzie. Teraz wyzwolimy się ze wszystkiego, nawet z płci. Też będziemy wspaniali. Nie będzie. Nie będzie. No ale będziesz musiał być pod grawitacją. I będziesz żył i prawa natury cię będą dosięgały. Nawet jeżeli państwo sobie wymyśli inne prawa, to wciąż prawa natury będą ponad prawami państwa. Będą dosięgać, będą konsekwencje dla takich ludzi. Tak to jest właśnie. A to jest bardzo ważne. Przeciwności udręki, nieszczęścia trapiące dusze są tak liczne, że w niektórych chwilach życia doprowadzają do takiego stanu, że nieznośne staje się samo życie. I czasem jest ciężko właśnie. Czasem to jest dla nas nieznośne. Ciężko jest żyć. Trzeba no, powierzać się, powierzać się Ojcu Pio. Po to jest ta książeczka właśnie, aby Ojciec Pio przychodził do nas. Taką właśnie książeczkę wysyłam do podopiecznych Ojca Pio. Link jest w opisie, jak zostać podopiecznym Ojca Pio. Niektórzy nawet mogą otrzymać parę takich książeczek, aby prowadzić z innymi apostolat, aby do innych docierać, aby inne dusze też yy, pomóc innym. Mam kogoś fajnego, komu chcę pomóc, żeby też miał z Ojcem Pio. Taką książeczkę możesz otrzymać też. To dla podopiecznych Ojca Pio takie rzeczy właśnie wysyłamy, po to to wszystko jest. I to jest właśnie no takie, że tak powiem, piękne. Piękne. Ty możesz innego pomóc, innego prowadzić drogami sprawiedliwości, innemu pomóc. Link jest w opisie, jak zostać podopiecznym, bo ty dzięki temu też zostajesz podopiecznym, pomagasz innym, aby to książeczka dotarła do innych dusz. To jest piękna sprawa. Sam Maria. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
In nome del Padre, del Figliolo e dello Spirito Santo, e così sia. Sia lodato Gesù e Maria. Oggi e sempre.